Siemanko, z tej strony Agri New Holland, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak wiem, że dużo jest chłop sam na farmie, ale no co, no to jedna z moich ulubionych serii do nagrywania, nie wiem czy wasze też, do oglądania oczywiście, ale no co, na dzisiaj akcja sianokosy i nie wiem co to, to jeszcze, no ale no co, wsiadamy w la... A! Nie w la... Mieliśmy wsiąść do Landiniego, a przez przypadek weszliśmy do Ursusa, właśnie, na temat Ursusa, to w końcu udało nam się dwanaście, czternaście na szesnaście, czternaście, no i coś takiego wyszło. Jeszcze coś tam będziemy w nim, w nim robić. Chyba. Ale no co, no wsiadamy do Landiniego. Kurde, jak zwykle Enter mi nie działa. No i co, do niego mam podczepione dwie kosiarki. E, poza odcinkiem kupię sobie e, rotacyjną na przód, a dyskową to już to przyznacie. Jedziemy na pole koło mojego sąsiada. To zobaczymy. Ja nie wiem, co tutaj na tej wiosce się teraz się odwala. A ciągle coś się, nie wiem. O, o sto, bo teraz sobie mamy maj teraz. Zboża co trochę podrosły. Ostatnio na wiosce to pożar był. I to, na, i to taki to mały. Ale no na razie wykorzystam tylko jedną łąkę, bo tak dużo się ona na razie nie patrzy. Trzeba być. No bardziej to chyba będzie trzeba chyba ten. No, tro- no dużo słomy teraz będę miał. Chodzę będą testy prasy w sianie oraz w słomie. Ale no, na temat zakupu ciągnika, ten z którym to jeszcze nie wiem. Ale na pewno chcę, chcę go kupić jeszcze przed zbiorem B. Nie wiem, może coś na nim, coś może ruskiego bardziej. Ci mi chodziło? Bo wiecie, ja ciągle latam na tych polskich traktorach, tylko na ruskich no nie ma. No ta trawa jeszcze trochę tam nie wzrosła. Ale kogo to obchodzi? No tyle miał to bardziej inne dźwięki ty.
Się wydaje. Kurde, jak ja otwieram te mocno maszyny, mogę się przechylać powoli. No w sumie nie wiedziałem, no, tylko z, z poprzedniego kosiarka to mogę tylko dwadzieścia dwa kilometry na godzinę latać. No co, lipa, ale... No co, dobra, widzimy się, jak już trochę obkoszczę. Dobra, podnosiłem kosiarki i ja słyszałem dźwięk syren i chyba jechał, nie wiem, jakoś, jakoś chyba tą stronę tak e, się zdaje. No i co, no jedziemy zobaczyć. Może pojechać gdzieś w kierunku skupu, czyli w tamtą stronę, czyli możliwe, że jechali albo było tą drogą, co jest moje gospodarstwo, a może pojechali w drugą. Ja pojadę przez pole, najwyżej wsiądę w samochód i zobaczę, gdzie się pali. Dobra, nieważne, skupmy się na razie, co się dzieje. Ja potem wrócimy do koszenia na trawkę. Dobra, odbiję w, tą, w ten kierunek. Czyli ostatnia prosta przed moim gospodarstwem. Tylko ja dalej nie rozumiem, czemu mi tak głupie przybliżenie kamery mi dalej nie działa. No, widać podarkę. I co tam w ogóle stoi? Ja nie wiem. Co tam w ogóle stoi? Nie gadaj, że policja. Ej, co tam się... Jasny gwint! Mój bizon cały jest spalony. Ja nie mogę, mój... Mój bizon. Ale zobaczcie, już śladu po wiatrze nawet nie zostało.
Dzień dobry. Dzień dobry. Tutaj wygląda też do zgłoszenia na temat podpalenia tutaj, ale jak to się stanęło? Ja nie wiem, tutaj tutaj coś takiego się poskładało się, hej. Niech pan się lepiej tutaj nie zbliża. A sieczkarni nie ma. No nienawidzę. Dobra, widzimy się na łące. Jak to będzie po prostu na razie. Dobra, przyjechałem już na tą łąkę. No i co, no, strażacy mi powiedzieli jeszcze, że to doszło do jakiegoś tam pożaru przez jakąś tam osobę. I myślę, i może, że, że, że ten ktoś może pomyślał, że on, on jest podpalaczem w ogóle. Że on, on, na szczęście, on nie miał rękawiczek. Także może policjanci go szybko złapią. Na szczęście miałem na niego odszkodowanie. Ale ja jeszcze z żniw jest. Ja ci kręcę. Nie dosyć, że ja będę... Nie dosyć, że ja jestem bez kombajn. No to jeszcze bez jego będę kupię kombajn. A sobie fajnie pokazywałem, że ta nowa stodoła stoi. Ale nie wiem, no ja sobie dostałem bandzioku po wujku. To może coś tam... Może coś tam zrobi. I coś. No dobra. Na razie ta jedna łąka to jest do skoszenia.
To czyli jednak, to czyli ja jeszcze na zgrabianie oraz bez przetrząsania to już przełożę na inny odcinek. Kolejny odcinek to już na pewno będzie poszukiwanie jakiegoś nowego kombajnu. Jeszcze przed żniwami piasek, więc nie zapomniałem, że ta gra jest tak nierealna, że ja na tym potem na usuwanie obiektów to usunąłem, ale on dalej stoi. X D. Dobra, no to w sumie ja kończę, no w sumie, o Jezu. Już dziewięć minut filmu. Ale no co no, muszę przemyśleć tę spra-, tę sprawę w ogóle. W ogóle no, no muszę tego ja się przyzwyczaić się widzę. A teraz nie wiem. No ale no co no, no spory kawał tutaj tutaj ja sobie muszę znowu, muszę kiedyś podjechać jakieś pole, no. Sobie. Dobra, mam nadzieję, że film wam się spodobał, no. Mam nadzieję, że jak tak, to tam łapkę w górę. Dzięki za oglądanie, na razie. Czas już poszukać coś nowego. Piszcie mi w komentarzach, co mam kupić.